Dzień dobry Państwu, Piotr Zboiński. Dzisiaj kolejne spotkanie przy w restauracji Jaskiniowa w Solcu Kujawskim. Dzisiaj naszym gościem, przemiłym gościem, miałem zaszczyt rozmawiać wcześniej, jest Ryszard Głuszec, paleontolog, inżynier lotnictwa, przewodnik i człowiek, który posiada ogromną wiedzę. Witam Cię, Ryśku, bardzo serdecznie.
Nie będę się wypierał.
<laughs> Porozmawiamy sobie dzisiaj, mam nadzieję, na, na różne tematy, ale takie pytanie kluczowe, skąd u Ciebie pasja właśnie związana z paleontologią, z historią, z tym, co działo się kilkadziesiąt, kilkaset milionów lat od dzisiaj?
To można prosto powiedzieć, chociaż filozoficznie, czy to była konieczność, czy przypadek. Można powiedzieć jedno i drugie. Przypadek, bo mieszkałem na Lubelszczyźnie i codziennie przechodziłem koło takiego kamieniołomu wapiennego, tam pracowali moi znajomi. Jak była fajna pogoda, to się tam zatrzymywałem. Miałem tam młotek, dłuto i też tłukłem te kamienie, ale nie po to, żeby budulec wydobywać, tylko tam znajdowałem takie różne ciekawe rzeczy, które jak zanosiłem do szkoły, to pani od biologii, pani Irena Miller, no to było bardzo dawno temu, ja wtedy, jak miałem dziesięć lat, to ona nie wiedziała, co to jest. I mówiła, Rysiu, to są jakieś takie muszelki czy coś w tym rodzaju. Ja tam znalazłem między innymi coś takiego, co idzie ze mną przez całe życie. Na to ludzie mówią do dnia dzisiejszego, dziewięćdziesiąt procent, pięć nawet mówi, że to jest kulka piorunowa.
Mhm.
Że jak piorun uderzy w ziemię, to się stopi piasek i coś takiego zostanie.
No to nieprawda.
To jest nieprawda. Piorun jak uderzy w ziemię, to powstanie taki żużel. Mhm. A to, proszę Państwa, to, to jest wewnętrzny szkielecik morskiego zwierzątka z czasów dinozaurów. To zwierzątko nazywało się belemnit, a to, to tkwiło w nim i go niejako usztywniało. Mhm. Zwierzątko zgniło, bo dinozaury wyginęły i te one wyginęły, a to zostało. I to świadczy o życiu na Ziemi, o jego kształcie. I to, proszę Państwa, nie jest kość, to jest minerał, kalcyt. Z kalcytu był jego ten wewnętrzny szkielecik. I proszę Państwa, poczytałem o tym i zainteresowałem się dinozaurami. Ja wtedy nawet nie wiedziałem, że to jest jakaś paleontologia.
Czy, bo nawet nie wiedziałem wtedy, ile to ma lat. Mhm. Ale z czasem czytałem różne książki i no jak już tam miałem z piętnaście lat, to miałem określoną wiedzę o dinozaurach i o skamieniałościach i o tym świecie, ale w moim środowisku nie było z kim o tym gadać. No, potem zawód, prawda, określony zdobyłem, ale o dinozaurach i skamieniałościach i o tej nauce paleontologii, no cały czas myślałem i co tylko się dowiedziałem gdzieś tam, no to chłonąłem i zdobyłem określoną wiedzę, taką, która była potrzebna mi po prostu jako hobby. I jak tu osiemnaście lat temu sprowadziłem się do Solca, dowiedziałem się, że tutaj powstanie JuraPark, dinozaury. I jak widziałem, że zaczęli już tam pierwsze łopaty wbijać, to przyszedłem zapytać, czy nie chcieliby skorzystać z mojej wiedzy, czy tam pomocy. No chcieli skorzystać, no i pracuję już ponad piętnaście lat i to już od razu e, powiem Państwu, że e, to są chyba najpiękniejsze, najpiękniejszy okres mojego życia, bo robię to, co lubię i spotykam tu takich różnych ciekawych ludzi i z takimi serdecznościami, sympatią, prawda, że, że przychodzę do pracy z myślą, co się dzisiaj jeszcze fajnego może zdarzyć. <laughs>
Rysiu, zapytam się o, o coś, co, co mnie fascynowało kiedyś, zresztą o tym żeśmy rozmawiali. Pierwsze pytanie to, masz ogromną wiedzę na temat tego, co działo się te kilkadziesiąt, kilkaset milionów lat temu, a to jest ogromny szmat czasu, bo my sięgamy pamięcią sto, dwieście, pięćset lat, dwa tysiące lat, może dziesięć tysięcy lat, gdzieś tam mówimy o tym, że gdzieś tam był Neandertalczyk, ale później mamy no, jakąś taką lukę. I moje pytanie jest takie, czy myślałeś o tym, a masz tą wiedzę, że może na przestrzeni formowania się tych wszystkich epok geologicznych była na Ziemi jakaś cywilizacja, może nie ludzka, ale inna, która też stworzyła jakąś cywilizację. O tym mówi Hancock w swoich książkach, może Daniken gdzieś tam zahacza. Jest to teraz bardzo popularny temat w internecie i on się gdzieś tam rozwija, ale problem taki, że po tylu latach śladów nie ma de facto.
Zastanawiałem się często nad tym. Nie ma wprost na to dowodów takich jednoznacznie, ale z przesłanek można tak sądzić. Można tak sądzić, bo są na Ziemi takie różne rzeczy, takie, no nie wiem, czy to nazwać artefakty, czy jakieś inne pozostałości świadczące o tym, że powstawały jakieś budowle, szczególnie budowle, czy jakieś narzędzia, czy jakieś, których człowiek nawet przy współczesnej wiedzy nie potrafiłby tego zrobić. Mhm. Że tu były jakieś, no, siły, trudno powiedzieć jakie, ktoś z zewnątrz, że być może ktoś tutaj coś nadał, jakiś temat i potem doszedł do wniosku, że jego rola się skończyła i niech se ci, co są na ziemi, radzą.
Są i takie przemyślenia, są i takie pomysły. Nie za bardzo się skłaniam ku nim, ale nie odrzucam.
Mhm. Ale powiedz mi, czy jeżeli na przykład są jakieś takie właśnie eksponaty, artefakty, które przynosisz, to czy istnieje sposób określenia ich wieku w taki, wiesz, taki naukowy sposób, bo wszystkie badania radiowęglowe albo inne, no niestety nie mają zastosowania.
Tak.
To jak, jak to się bada, żeby określić, jaki jest wiek?
Metoda jest podobna. Połowiczny rozpad pierwiastków promieniotwórczych. Mhm. Tylko zamiast węgla bierze się yy, min, yy, ciężkie pierwiastki. Mhm. To jest yy, ołów, to jest fosfor, to jest potas i one mają większy okres rozpadu promieniotwórczego, mhm.
Rozpadu.
większy znacznie, wiele razy niż wapień, niż wap, yy, przepraszam, niż węgiel, niż węgiel. Mhm. I na tej samej zasadzie jest takie urządzenie spektrometr masowy, gdzie wykorzystując tę akurat zasadę połowicznego rozpadu pierwiastków promieniotwórczych określa się z dokładnością do około pięciu procent wiek tego, co akurat jest badane.
Przypomniałem sobie o, o jednej fajnej y, dyskusji, którą miałem kiedyś, a ta dyskusja była taka, że te sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt lat, milionów temu, kiedy była era dinozaurów, to ten świat wyglądał zupełnie inaczej pod kątem przyrody, czyli roślin. Nie mówiąc o tym, że te, te dinozaury były ogromne niektóre, ale niektóre były malutkie, to tak się o tym mówi, ale temperatura na Ziemi i temperatura wody była zupełnie inna i też był inny skład tlenowy atmosfery.
Tak, tak. Jeśli chodzi o temperaturę, to nie za bardzo była inna. Może bywały teren, okresy cieplejsze, ale w czasie dinozaurów nie było czapy lodowej u góry i u dołu mhm. globusa. Było raczej ciepło. Skład wody i skład powietrza był inny. Powiem Państwu tylko tyle, że tlenu w niektórych okresach było dwa razy tyle, co teraz współcześnie. I dlatego też wśród dinozaurów występował w niektórych przypadkach gigantyzm, a także takie roślinki, a także takie zwierzątka, które teraz są, chociażby ważka. Ważka no to parę centymetrów ma, a w czasach dinozaurów miała siedemdziesiąt centymetrów albo i więcej. Mamy tutaj taką w szklarni e, taką makietę zwierzątka z czasów dawnych. Teraz to zwij ma pięć centymetrów, a wtedy miało dwa i pół metra. Po prostu były określone warunki, trochę inne. Ale co było bardzo ważne, w tamtym okresie przyroda była sterylnie czysta. Nikt jej nie zatruwał. Nie było dymów, nie było chemii. I te zwierzęta, jeśli miały określone warunki, po prostu rozwijały się. Nikt im nie przeszkadzał. Tak samo jak roślinność. Ona sobie rosła tak jak chciała.
Jak po prostu była stara, przewracała się, przysypywały ją piaski, były ulewy, rosły następne. Było to po prostu zgodnie z zasadami natury, zgodnie z zasadami przyrody. I tak często dyskutują ludzie, że tacy trochę bardziej światli, że w tych sprawach życia i, i życia na ziemi i w ogóle tego powstania, to tu za bardzo z punktu naukowego widzenia nie można się dopatrywać jakiejś siły sprawczej gdzieś z zewnątrz. Przyroda to wszystko kierowała. Podam Państwu taki przykład. Kiedyś rozmawiałem, tu do nas przyjeżdżali kiedyś Rosjanie, z taką, rozmawiałem małą Rosjanką, ona miała z dziewięć lat. I ona mi mówi, pan Ryszard, po rusku, ja będę mówił po polsku. Kto to wszystko zrobił? Bo u was to mówicie, że Bóg. A przecież co może Bóg? Wasz rzymski papa, prawda? Przedstawiciel Boga na ziemi, nakazuje różne rzeczy, prosi, a nikt go nie słucha. Wojny wybuchają. Ważniejsze od jakiegoś Boga, którego nie ma, ona tak mówiła, są siły przyrody. Przyroda tym wszystkim kieruje.
Tak, ale tak jak żeśmy kiedyś rozmawiali, patrząc na to w takim zupełnie szerokim znaczeniu, co faktycznie wszyscy dzisiaj powtarzają, że gdzieś u zarania dziejów całego wszechświata była siła sprawcza, która to zrobiła. Ale nawiązując do tego, chciałem zapytać się o coś podobnego, co na początku naszej rozmowy było, bo to też gdzieś tam cały czas mnie zastanawiało. Najdłużej w okresie rozwojowym Ziemi żyły na świecie dinozaury.
Tak.
Cywilizacja ludzka, powiedzmy, że według najnowszych badań liczy około no, czterdziestu tysięcy lat. Kiedy nawet za dużo.
Nawet, nawet za dużo.
Ale czterdzieści tysięcy lat to jest coś no, pomijalnego, kiedy mówimy o milionie lat. I teraz pytanie jest takie, tak jak naukowcy mówią o tym, że my nie dostrzegamy możliwości, że cywilizacja może powstać na przykład w oceanie. Są wieloryby, które mają swój język, bo język jest podstawą komunikacji i tak, porozumiewania się, ale my tego nie obserwujemy, nie badamy albo za mało jeszcze wiemy na ten temat.
Tak. Porozumiewanie się.
Ale w momencie, kiedy mamy dinozaury, które się przecież przez ten milion lat rozwijały, również się komunikowały, no zakładamy, no bo były to zwierzęta, które jednak miały centralny ośrodek nerwowy zlokalizowany z tego co pamiętam w dwóch miejscach niektórzy i to dosyć duży, więc zakładam, że jednak ten poziom komunikacji był.
Tak. Niektóre z nich.
Czy nie uważasz, że mogło się tak zdarzyć, że ta cywilizacja jednak była? Ona może nie była techniczna, ale była.
To nie, może nie była cywilizacja. To były zachowania społeczne. Bo jak naukowcy, paleontolodzy, ale także co się zajmują po prostu szukaniem śladów życia na Ziemi, śladów człowieka na Ziemi, od pierwszych form powstania człowieka. W którym momencie istota, od której człowiek pochodzi, zaczęła zajmować takie stanowisko właśnie społeczne, cywilizacyjne. Mhm, tak. I część naukowców zajmujących się tymi sprawami uznała, że cywilizacja zaczęła się od momentu, kiedy człowiek, czy tam istota, od której człowiek pochodzi, zaczął drugiemu pomagać i znaleziono szczątki istoty, od której człowiek pochodzi. Te istoty w niektórych miejscach miały złamania, które się zrosły. Mhm. I naukowcy określają, że to, że się taka kość zrosła, to ktoś musiał temu pomagać. Jak takie, no, istota nie dawała sobie rady, to normalnie by przecież umarła. Tak. Czyli ktoś był, który pomógł, zajął się nią. Następna sprawa to także zachowania społeczne, że były jakieś różne środowiska, coś w rodzaju rodziny, ale to, że zaczęto myśleć abstrakcyjnie, zaczęto myśleć, że coś jest, które te istoty jeszcze wtedy tam nie, nie potrafiły sobie wytłumaczyć, ale jak znaleziono groby ludzi pierwotnych, mhm. to znaczy się, że oni tego nieboszczyka, nad którym być może także i rozpaczali, chcieli go pochować z szacunkiem, nawet go tam ozdabiali różnymi rzeczami, czyli sądzili, że to jeszcze nie jest koniec, coś tam po nim jeszcze zostanie, dlatego w każdej cywilizacji.
Co się pojawia w każdej cywilizacji.
A potem, no to, i to była cywilizacja, która miała kilkadziesiąt tysięcy lat, od tego zauważano tego zachowania społeczne. Tak to można wytłumaczyć.
Zapytam się, Rysiu, trochę, trochę przewrotnie o lotnictwo i o samoloty, bo też żeśmy na ten temat dyskutowali. Wrócę do tego, bo muszę wrócić, bo z jednej strony mamy od...
Proszę bardzo.
od...
No, sprzętowcy jesteśmy, prawda?
Tak, <laughs> jesteśmy osprzętowcy, ale zapytam się tak, bo wiesz, dziesięć lat, piętnaście interesowała, interesowała się paleontologią, jest to coś, co, co było w tobie od początku, a w pewnym momencie ja tutaj nie widzę takiego bezpośredniego spięcia pomiędzy lotnictwem a paleontologią. To jednak lotnictwo to jest coś, co musi być w sercu człowieka, żeby coś tam zaczęło się dziać z tymi samolotami.
Nie. To wam też mogę powiedzieć. Może nie byłem takim wielkim entuzjastą lotnictwa, ale tam, gdzie akurat w początku mojej swojej takiego świadomego życia, ale ja pamiętam, jak miałem gdzieś ze dwanaście lat, lądował u nas na łące szybowiec. No, wylądował. No i prawda, przyleciał po jakimś czasie, po niego samolot, na niego mówili tarapot, prawda, to było po dwa. Cała wioska się tam zbiegła. Ja byłem jakoś najbliżej, prawda. I udało mi się wejść do tej kabiny. Pilot potem tam przyszedł, coś tam rozmawiał ze mną, do drugiej kabiny, bo tam były dwa, dwuosobowy.
Ja myślałem, że on mnie przewiezie, ale niestety pogadał ze mną, pokazał tu jakiś tam, prawda, zegar, tu się trzyma, no. Mnie to już wtedy tak zaciekawiło i myślę sobie, no tym lotnictwem trzeba by się kiedyś zainteresować. No i tak chodziłem do szkoły, dorastałem z taką myślą. No i potem jak już skończyłem maturę, wezwali mnie do wojska, do W K U. No i od razu podałem, że chciałbym iść do, jak już do wojska, to do lotnictwa. Tylko z tym, że przyszedłem za późno i tak jeszcze była sprawa, nie poszedłem na kurs, bo potrzeb, żeby zostać pilotem, trzeba było iść na kurs szybowcowy. A ja wtedy zwyczajnie złośliwość już rzeczy nie martwych, tylko żywych, zachorowałem mocno i na ten kurs się już szybowcowy nie zabrałem. To też jak mnie już wezwali, żeby do wojska iść, to mnie właśnie skierowali do szkoły o, Oleśnicy, właśnie tam, gdzie poznałem zasady budowy i obsługi samolotów.
Oleśnicy.
No, to też lotnictwo. Chociaż z czasem, to już też mówiłem, tak już służyłem w wojsku jako żołnierz zawodowy na określonych stanowiskach, miałem taką możliwość, że obsługiwałem takie urządzenie, to się nazywało trenażer samolotu, gdzie człowiek siadał na ziemi do samolotu i leciał. Wszystkie były odwzorowania, odzwierciedlenia, nawet przeciążenia. Że widziałem cel, to mogłem do niego strzelać, start, lądowanie i tak dalej. I ja tam według instrukcji nauczyłem się latać. To był na migu dwudziestym pierwszym, to był wtedy podstawowy samolot bojowy mig dwudziesty pierwszy. To też jak było parę potem sytuacji, miałem już takie stanowiska, że e, przełożeni uznali, że faktycznie to powinienem czuć, wiedzieć, co czuje pilot, jak leci. Mhm. No i tak potem już wiele razy miałem możliwość lecieć. E, oczywiście nigdy nie leciałem sam, zawsze w drugiej kabinie ze mną był pilot, ale po starcie przejmowałem stery i latałem. I tak jak mówił dowódca mój, że on jak się odrywa od ziemi, to go nic na ziemi nie interesuje. Ja faktycznie w momencie, kiedy pierwszy raz odrzutowcem poleciałem w górę i, od, i dostałem ster w ręce, prawda, i, bo to w rę-, drążek sterowy i w nogi, prawda, od, no to też o niczym nie myślałem. Tylko widziałem przyrządy, otoczenie i żeby wykonać i niebo, i niebo.
I niebo. I niebo.
No najfajniejsze to jednak jest lot szybowcem, bo w szybowcu nie ma żadnego dźwięku, prawie tylko szum. No i człowiek jest wolny, prawda? Wolny.
Płynie.
Płynie.
Płynie. Płynie na chmurach. Yy, musiałbym też się zapytać ciebie o, o pewną perspektywę, którą już masz, bo, bo trochę lat już jesteś tutaj. Yy, jak patrzysz na to wszystko, co się dzieje dzisiaj? Nie tylko w Polsce, ale na świecie. Jak, jak ty to oceniasz? Bo jak się bada to, co było kiedyś, to ma się taką fajną perspektywę do tego, co jest teraz.
Tak.
Mogę odpowiedzieć. Zastanawiam się często nad tym. Uważam, że świat powstał, poszedł za bardzo w postęp. Tak daleko w postęp, że ten postęp nie do końca zaczynamy nad nim panować. Nie do końca go ograniczać. Pierwszy taki przykład, że postęp poszedł do przodu i wyrwał się spod kontroli, to jest internet.
Mhm.
Dlatego teraz, jak się mówi o tej sztucznej inteligencji, to jest niebezpieczne. I dlatego też nawet słyszałem Biden i tam paru jeszcze szefów państw zrobiło jakieś takie spotkanie dosyć oficjalne, w jaki sposób yy, sterować tą właśnie sztuczną inteligencję, żeby miały jakieś ramy, bo Lem i tam inni, prawda, ci futurolodzy pisali takie różne rzeczy.
Ograniczyć
Wtedy to czytałem, też to lubiłem, że po prostu takie te maszyny, które złapały tę sztuczną inteligencję, potem zaczęły występować przeciwko człowiekowi. I to jest niebezpieczne, przeciwko, przeciwko twórcy, tak.
przeciwko twórcy, przeciwko twórcy.
Że już sztuczna inteligencja gra w szachy i wygrywa, że prawda, widziałem takie zdjęcia, że człowiek ze sztuczną, no czy się, um, robot tańczy wszystkie tamte różne rzeczy, prawda, nie miał wcale zaplanowane, tylko on wychwytuje różne sytuacje. No, to może być dobrodziejstwo, ale może być przekleństwo, jeśli to nie będzie miało jakichś ram. Człowiek powinien te ramy określić.
No i jesteśmy trochę w przyszłości, a czas nam się trochę kończy. Ryszard, chciałem Ci bardzo podziękować. To było chyba najbardziej interesujące spotkanie, bo rozmawialiśmy o rzeczach, które tak na dzień normalnej pracy, wypoczynku, funkcjonowania nie zdajemy sobie sprawy z tego, co to jest i dlaczego powinniśmy na to patrzeć właśnie w ten sposób, jak Ty nam dzisiaj to przedstawiłeś.
A może kiedyś byśmy pogadali o życiu i o miłości? <laughs>
To jest pomysł, to jest pomysł.
O życiu, skąd się wzięło formy życia, jak to wszystko wygląda.
Ja bym też tak proponował, więc następne spotkanie umawiamy się właśnie będzie na ten temat.
Dobra, dobrze, dziękuję.
Dziękujemy Państwu bardzo za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Ci, Ryszard.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.